Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jaki jestem gruby. Popatrzcie, jaki mam brzuch. Naprawdę, przytyłem. Trzy miesiące temu kupiłem sobie spodnie, nie mogę w nie wejść i powiem Wam szczerze, że musimy, musimy go zniszczyć. Musimy go zwalczyć. Dlatego też będziemy biegać i będziemy ćwiczyć, żeby ten brzuch zrzucić. Zapraszam, zobaczcie, jak biegałem. Właśnie ja z Magdą i z moją siostrą wychodzimy biegać. Mam nadzieję, że będzie łatwo, chociaż łatwo, na pewno nie będzie, bo po to się biega, żeby zrzucić tutaj trochę tego tłuszczu. Tak więc biegniemy do parku, tam w parku porobimy trochę ćwiczeń, pójdziemy na siłownię no i zobaczymy jak będzie. A biegać będziemy takim systemem, że jedną minutę biegamy, potem dwie minuty idziemy i tak w kółko, w kółko, aż do wyczerpania. Jedziemy. Dobra, zamykaj drzwi. Dobra, która jest godzina? 29. Co 29? dziewięć? drugie. Dobra, no to jedziemy. Nie ubijać się! Ciekawe... No ciekawe kto będzie sapał, no. Cicho, cicho. Bez gadania. Nie tracić energii. Ja mam największą nadwagę, zobaczymy kto ma najlepszą kondycję. Do parku nie jest daleko, tak więc damy radę. Ile jeszcze? Ile sekund? No to dobra, pierwsza minuta poszła pięknie. Nie jest źle, nie jest źle, ważne, że się ruszamy, nie? Dobra, i teraz dwie minuty pilnuj. W ten sposób budujemy sobie kondycję, biegając właśnie, jedną minutę biegając, dwie minuty marszobiegu i po około trzech tygodniach będziemy biegać 20 minut non stop. Jeśli utrzymamy tą, jeżeli utrzymamy to tempo. A jak nie, to nie będziemy biegać. Ale tej ciepło za nami, popatrz. My na bieganie się tak nie ubieramy, ona w krótkim koszyku jedzie Dobrze, jesteśmy przy tym No i co? I musimy robić tak, nie? No i nakładamy i musimy 2 razy po 10 sekund. To boli, tutaj wszystko boli. Naprawdę. Dobra, raz, jeszcze raz zrobię, zobaczymy co dobra jedziemy, tak, chodź mi, po nogi, co, no chodź, no chodź, Cześć, bo ja tego nie zrobię, później to będę robił, nie, za dwa tygodnie, to wiecie, będę się do wyginalniał, trzymaj, op. no łap, no, no i teraz jakby jakbym miał odbierany poród. A skąd jak pory. Ale czuję, że tak. jest bardzo. Dobra, to tak pięć. Cicho. I tak zrobiłem pięć. Dobrze, biegniemy do następnego punktu. Nie Kondycja super. Dobiegamy. A, tu są jeszcze jakieś ławki. Co tu się robi? Dobra, podnoszenie nóg, leg lift. No nie jest łatwo, przejebane. Ale się męczę. <grym> Step up, 5 razy na każdą nogę. Robimy stepo pięć 5 razy na każdą nogę. Pokaż, dawaj. Popatrzcie jak ładnie robię. Jest trochę ciężko, ale przynajmniej są fajne widoki. Bo są stawiki, kaczki. Właśnie kaczki. <laughs> Już wiem więcej na obiad. Kurde, wygląda to jak to od Twojej cioci. Gdziekolwiek się pojawia, są ładne widoki. <laughs> Dobra, jesteśmy na miejscu. Tu uczyłem się manewrów w tym parku. Zawracania na 3, na 5 i te sprawy. Dobra, teraz idziemy. Zaczynamy od huśtawek na początku. To jest za To ćwiczenie zajebiste na rozciąganie. Zrobiłem 30 masakra Teraz się tam. To jest jedno z moich ulubionych ćwiczeń Bo wcale nie czuję, że coś się robi A tak naprawdę chodzą mięśnie brzucha i później na następny dzień dopiero to boli Jak widzicie dużo Trzeba zrobić, żeby spalić brzuch. No, ja próbuję przynajmniej. Tak, z 5 minut na tym, 10. I zobaczymy, co się stanie. Dobrze, już spędziliśmy półtorej godziny na bieganiu, na ćwiczeniach, na naprawdę odbudowaniu naszej kondycji. Mi się wydaje, że to już jest wystarczająco dużo. Mamy taki plan, że będziemy biegać w poniedziałki, w środę i w piątki 3 dni w tygodniu. Robiąc te wszystkie ćwiczenia, no i zobaczymy, jak nam to będzie wychodzić. Tak więc teraz idziemy sobie dwie minutki, później znowu minutkę do domu biegniemy, później znowu minutkę biegania, później znowu chodzenia, aż dojdziemy do domu. Ale piękna pogoda jest przy okazji, zobaczcie, jak ładnie w Anglii pierwszy raz.